O, o ty kurwo! Co to było? Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku serii Nie wiem, co tutaj robię, Outlast. Tak, y, ugasiliśmy pożar. Idziemy się spotkać z pastorem. Także y, idziemy go znaleźć. Nie wiem po co, ale on jest na zewnątrz, więc może to w jakiś sposób nam pomoże. Dzień dobry. Najpierw zobaczymy, czy tu nigdzie nie ma żadnych baterii, bo mamy jedną. Eee, a z jedną baterią to my se możemy. Mm, mm, mm. Jakaś kuchnia. Tam są jakieś drzwi chyba. Czy szafa? Okej. Wow, wow, wow. Paluszki rybne. Mm, czy to było tam? Czy to, co właśnie dziabło, to było tam? Mm. Spiżarnia. Ale baterii nie widzę. Więc nie idziemy. Słabo. Słabo, bardzo słabo. Może tu coś będzie. Nawet schować nie mogę. Okej. Pewnie dalej się będziemy z tym grubasem tu ganiać. Bardzo niedobrze. A? O kurwa, wyjście. Kurwa, mogłem z... Co to kurwa był za dźwięk? Łamanych kości. Dobra, może tu będą jakieś baterie. Coś, cokolwiek. O, mamy ten. Mamy akta. Mm. Dobra. Program M-Cultra. C I A Mori. Dokument numer czternaście zero cztery zero jeden, strona sto pięćdziesiąt dziewięć, fragmenty. Do kartoteka. Temat: specjalne badania Bluebeard. Mhm. Główny problem przez ostatnie kilka miesięcy. Główny problem. Kurwa, kropki nie zrobili.
Przez ostatnie kilka miesięcy ludzie z Bluebeard próbowali ustalić eksperymentami, badaniami, instrukcjami i pewnymi praktykami, jakie profity, jeśli jakiekolwiek, można uzyskać z techniki I S, indukcja snu, i H, hipnoza, wykorzystując je w celach wojskowych i dla określonych problemów C I A. To, to będzie to C I A? Czy poprzez hipnotyczną kontrolę możemy wytworzyć czynności niezgodne z zasadami moralnymi danego osobnika? Czy możemy zagwarantować zupełną amnezję w każdych warunkach? Czy możemy zmienić osobowość człowieka? Jak długo taka zmiana będzie trwać? Jakie są dane szczegółowe maszyny indukującej sen? Mhm. Czyli istnieje duże prawdopodobieństwo, że wsi-, nasi koledzy, którzy są tutaj razem z nami, po wszystkim mogą nic nie pamiętać. Ciekawe. Bateria. Poproszę jakąś baterię. Dzień dobry, ma pan baterię? Pan nie ma baterii. Czemu tu kurwa nie ma nigdzie baterii? Bez sensu. Tam ktoś kurwa... Ja kurwa nie wiem, gdzie mam iść. To jest tak kurwa ciemno. A ja jeszcze baterii nie mam. Oho. Tam jest jakaś kurwa chałupa. Idziemy tam. Jakieś dziwne dźwięki słyszałem, ale staram się na nich nie skupiać. Eee... Dziwne dźwięki, ciarki na plecach. Jest i klucz. Jest i klucz. Ale kurwa baterii jak nie było, tak nie ma. Jakieś dziwne rzeczy widzę. To nie są kurwa liście. Nie w ten sposób. No dobra, wchodzimy. Czy tu są jakieś baterie? Najbardziej mnie przeraża to, że nie mamy baterii. <clears throat> I ta nasza ostatnia się zaraz skończy. O, o ty kurwo! Co to było?
Tu jakiś duch jest. A on mi coś kurwa może zrobić? Nie, już go tam nie będzie pewnie. Kurwa, cudownie. Jeszcze kurwa duchów mi tu brakowało. Dobra, chyba musimy wejść na górę, skoro jest drabina i jest czerwona. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Bo my nie mamy baterii. Ale to jest... No nie wiem. Ja nie wiem. Tu kurwa jakiegoś parkura muszę robić. Mi się bateria kończy. Okej. Nie jest źle. Teraz mamy tylko jedną baterię. Assassin's Creed, kurwa. No i co? Na dół? Jesteśmy po drugiej stronie. Śpisz? To kurwa śpi. Eee, error? Tam kurwa śpi dalej. Nie atakuj mnie. Boję się strasznie. Też kurwa śpi. I się nie trzęś. Pierdolę. Nie wiem kurwa, czy ja dobrze idę. Albo nie? Dobra, ziomek, nie przeszkadzaj sobie. Czyli na pewno nie tu. Może z drugiej strony. A strażnik sobie śpi.
Okej, kurwa, gra się zapisała. A baterie nam zaraz padną. Cudownie, tam jakiś grubas chodzi. O ty kurwo! To jak? Jak? Koty to widziały? Nie wierzę. Dobra, chuj, to trzeba przebiec. Dobra, mamy więcej baterii. Paszą won, chuj ci w dupę. Chuj ci w dupę! W tej grze nie ma staminy! Możesz mi naskoczyć na dzyndzla. Hmm. Grubasa nie ma co się bać. On jest kurwa powolny. To grzechocze tymi łańcuchami, to jest denerwujące. Ale ja nie wiedziałem, że on może mnie zobaczyć. Co oni kurwa w ciemności widzą, czy on po prostu słyszał, jak ja oddycham? Kurwa, jakieś robale słyszę, kurde. Mm. Dlaczego jestem zamroczony? Dlatego, że spadłem z wysokości, prawda? A nie, bo tu są jakieś kurwa trujące gazy. Kurwa, tam można iść. Tu nic nie ma. Pan śpi. Aha, tutaj się kurwa można chować. Cudownie. No to nie no, musimy chyba iść tam. O ty kurwo! Nie ma! Nie ma! No kurwa, jak? Ja nie wiem. Ja po prostu nie wiem.
Paszą won! Dawaj! Zdążysz, kurwo! No i przecież tam przechodziłem! Spokojnie, kiku, kiciusie, tata tylko e, umiera. E. Dobra, ale da się to zrobić. Da się to zrobić. Robimy to. Elo. Możesz mi naskoczyć, kurwa. E, tu dalej ciemno. Tu dalej ciemno. I z powrotem wchodzimy do środka. Albo i nie. E, ojcze Martin? Halo? To po co my tu? E, a, tu jest otwarte. Okej. Okej. O. Elegancko. To ja rozumiem. No dobra, czyli musimy iść w ciemność. No nie, tu nic nie ma, to idziemy w drugą stronę. Tu też nic nie ma. Idziemy wyżej. I wciąż nic nie ma. E, tu są jakieś te skrzyneczki. Dawaj, wchodzimy. Tu przynajmniej kurwa nie pada.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, Revelation is at hand.
Okej. Czyli musimy kurwa iść na górę. Eee, to jest zabite dechami, to nie. Oczywiście na skróty nie pójdziemy. Śpi. Ani mi się waż. Ani mi się waż. Tam coś kurwa stoi. Cudownie. My kurwa do tego idziemy. Mm.
Kurwa, denerwuje mnie ten dźwięk. To takie ty, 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 ty. Cholera wie, co to kurwa jest. Drugiej ucieczki żadnej kurwa nie ma. Bez sensu. Bez sensu, widzowie. Ja się tu kurwa szybko zdechnę. To jest strasznie ciemno. To kurwa w całej grze nie było ciemno. Mm. Chujowo. Bardzo chujowo. Idziemy przed siebie. Kurwa, muzyka się zmieniła. Nie podoba mi się to, kurwa. I chuj. O kurwa, do kibla wlazłem, zajebiście. Ale będzie można się tu kurwa schować. Siema, otwórz. No i chuj, nie otworzył. Samolubny. Okej. I tędy wejdziemy. Albo i nie. Nie wejdziemy tędy. Bo tędy zejdziemy na dół. Ale czy my musimy iść na dół? Kurwa, no. Już się kurwa kapkę pogubiłem. Stój tam. Stój, gdzie stoisz. Dobra. To to przeczytałem, spokojnie. Tylko kurwa. No nie. No, wiemy, że na pewno nie tu. Tam jest pralnia. Tu są kurwa schody, ale są zamknięte. Co to kurwa było? Kurwa, mogę się tu ukryć. Niedobrze. O! Na górę otwarte. Zajebiście. Albo i nie. Kurwa, nie wiem.
Najgorsze jest to, że są skrzynki do chowania. A jak są skrzynki do chowania, znaczy, że... No stąd wyszliśmy. A jak są skrzynki, znaczy, że będziemy mogli się chować. A jak będziemy mogli się chować, znaczy, że coś kurwa będzie nas gonić. Tu kurwa żadnych kluczy nie ma. Kurwa cudownie. Bo winda nie działa. No nie. Byłoby zbyt proste. Nie wiem. Nie wiem, moi widzowie, co tu się... No nie, no już obeszliśmy wszystko. Tu nam światło zgasło. Ale tu nie wejdziemy. Tu nie wejdziemy, bo schody są zjarane. A on aż takim asasinem, kurde, nie jest. By chociaż coś się zaczęło dziać. Coś, co by mi mogło w jakikolwiek sposób naprowadzić. Kurwa, zgłupiałem. Kurwa, nie wiem. Serio. Tutaj też są zjarane te schody. Nie, może on się kurwa złapie. Kurwa, złapał się. Zajebiście. Szkoda, że kurwa teraz. Yy. Nie no, idziemy.
You can cross from the upper floor.
Dobra, tu się coś chyba kurwa hajcowało. Kurwa pomieszczenie. No idziemy tu. Szukamy kurwa baterii. Szukamy baterii. Kolejne miejsca do chowania. Siedź tu. Te, więcej parkurów. Typek tam był, kurwa. O, następny. Dzień dobry. Jara jakieś kurwa książki. Masz baterię? Masz. No, ty kurwo! No nie, no zabił nas. Ej, nie, nie zabił. Nie, zabił nas.
Ale tam było napisane, żeby wrócić do zsypu. Tylko... Aby uruchomić zsyp bielizny, potrzeba trzech bezpieczników. Okej. I jeden bezpiecznik był kurwa tam. Jeden znaleźliśmy. Ja już jestem cały mokry. No nie, tu się tylko chowamy. Tu się tylko chowamy. Dobra, ale tu był jeden bezpiecznik. Nie widzi nas, kurwa. Zajebiście.
The doctors are all gone. No more doctors. No more needles.
Pytanie, kurwa, gdzie on jest? Uj. Im od razu, kurwa, zanieść. Nie ma co, kurwa, ryzykować. Czy ja, kurwa, dobrze biegnę? Ta. Elegancko. To jeszcze, kurwa, dwa. Gdzie one są? To nie jest zbyt duży obiekt. On stąd, kurwa, przylazł. Okej. Okej. Okay. Że my same baterie, kurwa, podnieśliśmy. Tak? Same baterie. Jak się, kurwa... Ekwipunek bezpieczny do zasypu na bieliznę. Ale ile ja mam tych bezpieczników? Czy ja mogę jakoś sprawdzić ekwipunek? Jak to się, kurwa, robiło? M? No nie M. No nie wiem, czy to się, kurwa, da sprawdzić. Chuj, dobra, siedzimy tu. Miejmy nadzieję, że nas nie zobaczy.
A. Patrzę na tą baterię. Malutko schodzi. Dobra, chuj, próbujemy. Nic więcej kurwa nie ma w tym pomieszczeniu. Up. Wow. Miejmy nadzieję, że on tylko chodzi kurwa pomiędzy tymi dwoma pokojami. Tam jakiś stąp... O ty kurwo! Nie chodzi tylko pomiędzy dwoma pokojami. Nie chodzi. No i zabije. Nie zabił. Kurwa, wymieniam tą baterię. Tam jest jebany. Kurwa, będzie teraz tam kręcił. Jak nic. Cholera jasna. Mm. Kurwa, jeszcze jeden bezpiecznik. Ale mam baterię. Bateria to nie jest bez bezpiecznik, nie. Cholera jasna. Gdzie my mamy iść? Kurwa. Grę zapiszę. Nie, zapisz i wyjdź. Elo! Pierdolę to. Pierdolę typa. Nie zauważy nas. Nie zauważył nas. Kurwa, nie tą baterię.
O ty kurwo! Kurwa, nie wiem, gdzie ja biegnę. Nie wiem, gdzie ja jestem. Tutaj nie byliśmy. No nie! Nie, pierdolę to. Pierdolę tą grę. Mm. A zapisało się nam to? No kurwa nie, nie, pierdolę to. Yy, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mogłem na, zapisać tę grę i, i by, byśmy byli wszyscy szczęśliwi, a tak to nie jesteśmy szczęśliwi, ja nie jestem szczęśliwy. Eee, co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie wiem, co ja tutaj robię. Outlast. Jeszcze raz dzięki wam. Kurwa, ta gra jest chora. Ta gra jest chora. Czemu ja nie gram w Muminki? Strzała!